Gromadzimy się na liturgii Wigilii Paschalnej. To najbardziej uroczysta, najświętsza liturgia w ciągu całego roku liturgicznego. Jest to święto świąt. Tak naprawdę kontynuujemy to, co zaczęliśmy w czwartek. W czwartek nie było błogosławieństwa i rozesłania. Wczoraj jak przyszliśmy, nie było powitania, ani na końcu rozesłania. Dzisiaj też nie było powitania. Co zaczęliśmy w czwartek, skończy się dzisiaj błogosławieństwem, bo to jedna święta liturgia, która uobecnia te najważniejsze tajemnice w historii zbawienia. Tylko ten, kto przez te dni chodził na liturgię, to rozumie to, co dzieje się teraz. Bo skończyliśmy Triduum i zaczynamy świętować Paschę. Zaczynamy świętować tę wielką noc. Noc, w której, podczas której Pan Jezus zmartwychwstał. Noc jedyną, niezwykłą. Święta liturgia nam to uobecnia. Nieraz w tekstach usłyszymy, to jest teraz, to jest dzisiaj. Nie tylko jesteśmy obserwatorami i wspominamy, ale to dla nas dzieje się dzisiaj i trzeba, żebyśmy to przeżywali z wielkim zaangażowaniem. Dzisiaj liturgia dostarcza nam wielu znaków, ale trzeba, żebyśmy nie tyle patrzyli na te znaki, ale przez te znaki. Jesteśmy tutaj, aby świętować Paschę. Najpierw usłyszeliśmy o Passze Izraelitów, jak przeszli z niewoli do ziemi obiecanej. Później usłyszeliśmy o Passze Pana Jezusa, że Pan Jezus przeszedł ze śmierci do życia. Ale jest jeszcze trzecia, bardzo ważna Pascha, nasza Pascha. Potrzeba, żebyśmy tak przeżywali ten czas łaski, żeby, żebyśmy my przeszli do nowego życia, ze starego do nowego, żebyśmy razem z Panem Jezusem zmartwychwstali. Tak jak przyroda teraz się budzi, przechodzi z zimy do wiosny. Wychodzą kwiaty, zakwitają drzewa, rozwijają swoje liście. Wychodzimy z tej stagnacji grzechu, chcemy się nawrócić, chcemy nowego życia. Pan Jezus chce dzisiaj nam dawać nowe życie. Chce, żebyśmy przechodzili ze starego do nowego.
Pomaga, pomaga nam w tym ta liturgia i jej znaki. Pierwszym znakiem, jaki przeżyliśmy, to znak światła. Jezus jest światłością świata. Został poświęcony ogień, od tego ognia zapalony paschał. Usłyszeliśmy słowa światło Chrystusa i ta łuna światła się rozeszła po całym Kościele. Odpalaliśmy od siebie światło. Na znak, że chcemy przyjmować Chrystusa, który oświetla drogi naszego życia. Chcemy trwać w świetle, a nie w ciemności. Trzeba, żeby to światło opromieniało, opromieniało nas, żeby prześwietliło całe nasze życie, żeby nas napełniło, żebyśmy my to światło Chrystusa nieśli wszystkim ludziom. Tym światłem umacniamy się zawsze, kiedy słuchamy Słowa Bożego. Kolejny znak to Słowo Boże. Nigdy nie usłyszymy w Kościele tak dużo czytań jak dzisiaj. A wiąże się to właśnie z tradycją żydowską. Oni kiedy zasiadają do Paschy, to najmłodszy w rodzinie pyta najstarszego, a co to my właściwie dzisiaj świętujemy? Dlaczego ta noc jest taka ważna? I ten najstarszy rodu opowiadał całą historię zbawienia, jak to byli uciskani w Egipcie i Pan Bóg cudownie ich wyprowadził. Tak my dzisiaj, żeby dobrze zrozumieć Wielkanoc, zmartwychwstanie Pana Jezusa, to słuchamy tego Słowa Bożego, tych opowieści. Najpierw wysłuchaliśmy fragmentów Tory, czyli tych ksiąg, które mają i Żydzi w swojej Biblii, i my. Oni bardzo, bardzo czczą, czczą tę księgę. I dla nich wszystko jest ważne, związane z Torą. Nawet od jakiego słowa, od jakiej litery zaczyna się Tora. A zaczyna się od słów: na początku Bóg stworzył. Pierwsza litera to jest Bet. I ona wartość liczbową ma dwa. I rabini żydowscy tłumaczą, że to znaczy, że Słowo Boże wydarza się dwa razy. Wtedy, kiedy jest opisane to wydarzenie historyczne, na przykład stworzenie świata, czy wyjście z niewoli, czy zmartwychwstanie Pana Jezusa. A drugi raz Słowo Boże wydarza się wtedy, kiedy jest ono czytane. Dzisiaj czytając to Słowo chcemy, żeby stawało się światłem dla naszego życia, żeby było pochodnią dla naszego życia. I najpierw usłyszeliśmy, że Pan Bóg stworzył wszystko z niczego, a na, najdoskonalszym stworzeniem, koroną stworzenia jest człowiek.
My sami siebie nie stworzyliśmy, ale Pan Bóg nas stworzył. On dał nam życie, dał nam wielką godność. Jesteśmy stworzeni na Jego podobieństwo, na Jego obraz. I trzeba byśmy się stawali coraz bardziej do Niego podobni, coraz bardziej podobni do Boga w miłości, w prawdzie, świętości, pokorze. Dalej słyszeliśmy, że ludzie stracili tę przyjaźń z Panem Bogiem, popadli w niewolę. I symbolem tej niewoli jest niewola egipska, a faraon jest symbolem diabła. On nie chciał, żeby się modlili, oddawali cześć Panu Bogu. Tak im nakręcał tempo, żeby im wybić modlitwę z głowy. Zwiększymy rację, niech wyrabiają więcej cegieł, ale niech się nie modlą. Myślę, że dzisiaj trochę dalej to samo się dzieje, że mamy nakręcone takie tempo, żeby przypadkiem nie myśleć o swoim życiu, jaki jest sens, co z tego zostanie, jaka jest wola Pana Boga. Więcej, szybciej. Jesteśmy w takiej niewoli. I Pan Bóg wyprowadził ich mocną ręką i przeszli przez pustynię do ziemi obiecanej. Przeszli przez Morze Czerwone. Pan Bóg otworzył to morze, ale nawet największym cudem jest to, że oni poszli, że zaufali Panu Bogu, że nie pomyśleli sobie, a to jest trochę ryzykowne, może tylko z początku morze jest otwarte, a kawałek dalej, kilka metrów, może tam już nie jest otwarte. Zaczniemy iść i może nas zatopi, bo woda z prawej strony, z lewej strony, ogromne fale. Jest wielkie niebezpieczeństwo, ale oni zaufali. I Pan Bóg to samo chce dzisiaj nas przeprowadzić. A my też nieraz mamy różne lęki. Pan Bóg chce nas wyprowadzić z niewoli grzechu, z jakiejś naszej śmierci, beznadziei. A my się tak trochę boimy i mówimy, chciałbym być wolny, chciałbym żyć inaczej, ale trochę się boję. Wydaje mi się, że ten grzech to już tak się do mnie przykleił, ja właściwie już nie wyobrażam sobie życia bez tego grzechu. Nie wyobrażam sobie, żebym przestał kombinować. Nie wyobrażam sobie, żebym przestał nie grzeszyć nieczystością. Nie wyobrażam sobie, żebym przestał kłamać. Nie wyobrażam sobie, żebym przestał kraść. Nie wyobrażam sobie życia bez grzechu. Chciałbym, ale wydaje mi się, że jakbym poszedł za tym, porzucił nałóg, porzucił grzech, to że mnie to jakoś zabije, zniszczy, że mi się to nie uda. I Pan Bóg mówi, czy ufasz mi? Możesz przejść właśnie jak przez morze. Zaufaj mi.
Dalej słyszeliśmy, jak prorok mówi, że wydajemy pieniądze na coś, co nie jest chlebem, na pracę, na coś, co nie syci. Tyle się staramy, tyle różnego trudu podejmujemy, a wciąż nie mamy takich rezultatów, jak byśmy oczekiwali. Wciąż nie ma takich owoców w naszym życiu. Wciąż jest jakaś frustracja, jakieś rozczarowanie. Wciąż jesteśmy jacyś nienasyceni. A Pan Bóg mówi, przyjdź i czerp ze mnie za darmo. Tylko ja mogę dać Ci prawdziwe szczęście. Tylko ja mogę napełnić Twój najgłębszy głód. Ja pragnę Twojego szczęścia. Tylko ja mogę Tobie tego dać. Czy ufasz mi? Czy pójdziesz za mną? Bo jestem zawsze Tobie życzliwy. Zapraszam Ciebie do przymierza ze mną. I tak słuchając Słowa Bożego, ono napełnia nas światłem i dochodzimy do decyzji, dochodzimy do chrztu, kiedy, jak to mówi święty Paweł, zanurzamy się razem z Panem Jezusem w Jego śmierci, a wynurzając się, zmartwychwstajemy, stajemy się nowymi ludźmi. Mamy udział w śmierci i w zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Jezus chce, żebyśmy zmartwychwstali razem z Nim, bo w życiu mamy różne takie sytuacje, że gdzieś jest beznadzieja, jest smutek, jakaś ciemność we mnie, śmierć, grób. I Pan Jezus chce nas z tego wyprowadzić do światłości, do radości, do pełni życia. I kolejny znak, jaki dzisiaj otrzymujemy, to jest liturgia chrzcielna. Będziemy odnawiać swoje przyrzeczenia chrzcielne. Będziemy odnawiać swój sakrament chrztu. W starożytnym Kościele wszystkie świątynie były zorientowane na wschód, więc ludzie przychodząc na chrzest, swoje stare życie zostawiali za plecami, szli na wschód, w stronę słońca, w stronę Chrystusa. Następnie zdejmowali swoje stare ciuchy brudne, wchodzili do baptysterium, wychodzili z drugiej strony jak nowonarodzeni. Ubierali białą, czystą szatę. To znak powrotu do raju, kiedy ludzie chodzili w tej szacie chwały Pana Boga, Jego piękna, majestatu. I dzisiaj na nowo będziemy chcieli powiedzieć: wyrzekam się szatana, wyrzekam się kłamstwa, grzechu, nie chcę mieć nic z tym wspólnego.
Ale wybieram Chrystusa. Chcemy powiedzieć, ja wierzę w Boga, wierzę w Jezusa Chrystusa, wierzę w Ducha Świętego. I nie tylko to jest dla mnie jakaś teoria, ale jest to prawda, która angażuje moje życie. Ja chcę tym żyć. Święty Ambroży mówi, przyjąłeś chrzest, zanurzyłeś się w wodzie chrztu, stałeś się rybą, żyj w wodach swojego chrztu. Żebyśmy w łasce Bożej, w naszej wierze żyli jak ryba w wodzie, żeby to było nasze naturalne środowisko, że żyjemy w Chrystusie, że On jest naszym Panem, że On jest naszym Bogiem i nie wstydzimy się. Wychodzimy rado- z radością, nie mamy jakichś kompleksów, chcemy ogłosić, powiedzieć: Jezu, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Królem. Nie szatan, nie chcę słuchać jego fałszywych obietnic. Zdaję się tylko na Ciebie. Tobie zawierzam moje życie. Ty jesteś moją całą nadzieją. Ty jesteś moim życiem. Ty jesteś zmartwychwstaniem. Ty jesteś początkiem mojego życia, zasadą mojego życia, celem mojego życia. Dlatego odnawiam chrzest, odnawiam przymierze z Tobą. Kolejny znak, który będziemy przeżywać, to liturgia eucharystyczna. Będziemy przyjmować Pana Jezusa już nie tylko w Jego znakach, świetle, słowie, ale będziemy karmić się Jego ciałem i krwią. Jezus mówi, karm się mną, chcę, żebyś przyjmował mnie do siebie. I, i w Eucharystii przyjmujemy Jezusa zmartwychwstałego. Bo Pan Jezus po zmartwychwstaniu już miał inne ciało, aniżeli przed zmartwychwstaniem. To już nie było to samo ciało, które Pan Jezus wziął z Maryi Dziewicy. Ciało uwielbione, chwalebne, tak jak je my będziemy mieli po naszym zmartwychwstaniu. I z Jezusa zmartwychwstałego przyjmujemy w komunii, bo czym się karmimy, tym się stajemy. Jak się karmimy Bogiem, który jest święty, który jest miłością, który jest dobry, to stajemy się podobni do Niego. I mamy siłę żyć na miarę tego, kim jesteśmy. Mamy wtedy siłę, aby żyć jako prawdziwi chrześcijanie, aby naprawdę być Chrystusowym, do Niego należeć. Karmmy się często Chrystusem i stawajmy się Chrystusowi. Przyoblekajmy się w Chrystusa, przyjmujmy Jego łaskę, niech Jego Duch nas przenika i żyjmy dla Niego. I ostatni znak to będzie procesja, kiedy wyjdziemy z kościoła i będziemy chcieli całemu światu wykrzyczeć naszą radość, że Jezus zmartwychwstał, że Jezus jest Panem, że Jezus zmienia nasze życie, że Jezus daje nam prawdziwą radość, że wszystko może być inaczej.
Patrzmy na te znaki, przeżywajmy je i one nas kontem łączą z tą rzeczywistością nadprzyrodzoną, boską, z tą niezwykłą rzeczywistością. Jezus jest światłem. On dał nam iskrę naszego życia. To światło otrzymaliśmy w chrzcie. Zawsze, kiedy słuchamy Słowa Bożego, to światło w nas się umacnia. Abyśmy mieli siłę żyć jako prawdziwi chrześcijanie. Mocno wybrzmiało dzisiaj Alleluja. Niech ta Wielkanoc będzie w nas. To jest czas łaski. Pan Jezus chce dawać nam nowe serce, nowe życie. Trzeba, aby ta Wielkanoc stawała się naszym udziałem, żeby to nie działo się obok nas, ale w nas. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.